Na ulicy Miłej pojawił się nieznany dotąd mieszkaniec, pan Cezary Niekonieczny. Od razu zwrócił on uwagę sąsiadów swoją specyficzną powierzchownością, a szczególnie jednego z nich, pana Hilarego Schludnego, któremu niekoniecznie przypadły do gustu zachowania nowego sąsiada. Stary, zdezelowany kopciuch jako źródło ciepła, palenie śmieciami i całkowicie niezrozumiały opór przed termomodernizacją swojego domu. Tak zaczęła się przygoda, która nie wiadomo jeszcze jaki będzie miała finał.
Wiadomo, wiadomo.
O, pan Cezary!
Zrobimy tak, aby było oszczędnie.
A skąd się pan wziął w tym odcinku?
Przyszedłem.
No ale kiedy ja nie mam pana w scenariuszu?
Nie ma, ale jestem. Możemy więc improwizować.
No, w sumie to ciekawy pomysł. Może w formie wywiadu?
Chętnie odpowiem na wszelkie nurtujące pana pytania.
Panie Cezary, proszę więc powiedzieć naszym słuchaczom, czego się pan nauczył przez te dziesięć odcinków.
Po pierwsze, primo, to należy być oszczędnym.
No tak, z tej strony zdążyliśmy już pana poznać, szczególnie wtedy, gdy za namową szwagra dokonał pan izolacji ścian swojego domu za pomocą papy dachowej, twierdząc, że tak będzie taniej.
No to była faktycznie pomyłka. Teraz wiem, że dobra termomodernizacja domu nie może się odbyć bez audytu energetycznego, który powinien być wykonany przez fachowca.
Audytu który? Wspaniale. A taki fachowiec, panie Cezary, powinien się cechować czym?
Taniością, bo ja to, panie redaktorze, staram się być...
Tak, tak, wszyscy wiemy, oszczędny. Prawdziwy fachowiec to przede wszystkim musi znać się na swojej pracy i co najważniejsze, żeby otrzymać dotację z programu Czyste Powietrze, musi on pojawić się na miejscu osobiście. Żadne audyty przez telefon czy internet w ogóle nie wchodzą w grę. Pamiętajmy o tym, kiedy będziemy taki audyt zamawiali.
Mój sąsiad mówi, że otrzymamy nie tylko zwrot za audyt, ale dofinansowanie na termomodernizację i wymianę starego, nieefektywnego pieca. A jak to wszystko już się uda przeprowadzić, to zaoszczędzimy każdego roku niemałą sumkę na energii i ogrzewaniu.
No widzi pan, same korzyści z udziału w programie Czyste Powietrze.
Podobno za zaoszczędzone pieniądze ta rodzina z domu na końcu ulicy pojechała na wakacje.
No widzi pan, same korzyści. W programie Czyste Powietrze złożono już ponad sześćset tysięcy wniosków na ponad trzynaście miliardów złotych dotacji.
Już niedługo wśród nich będę ja, bo ja to, panie redaktorze, lubię być
Wiem, wiem. Gospodarny i oszczędny. <laughs>
Dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Za treść audycji odpowiada wyłącznie Fundacja Polska Ziemia.